Odcienie zieleni, czyli blaski i cienie architektury krajobrazu. Odcienie zieleni to podcast o interdyscyplinarnej architekturze krajobrazu, który prowadzą Joanna Paniec i Maja Skibińska, architektki krajobrazu. Nagranie powstało w ramach programu Otwarty IKM, realizowanego przez Instytut Kultury Miejskiej w Gdańsku. Zapraszamy na drugi odcinek Odcieni Zieleni. Płeć miasta, gender mainstreaming, czyli kształtowanie miasta ku równouprawnieniu płci.
Interesuje nas interdyscyplinarna architektura krajobrazu, łącząca wiele wątków i zagadnień, służąca tworzeniu otoczenia wspierającego dobrostan. W poprzednim odcinku naszego podcastu rozmawiałyśmy o tym, czym właściwie jest architektura krajobrazu, czym zajmują się architekci krajobrazu. Dziś chcemy się przyjrzeć kształtowaniu przestrzeni miasta z perspektywy płci, projektowaniu z uwzględnieniem kobiecej perspektywy, czyli właśnie zagadnieniom gender mainstreaming, a dokładnie gender planning. To jest włączaniem polityki równości płci do głównego nurtu działań, również dotyczących zagospodarowania przestrzeni. Skąd taka tematyka w naszym podcaście?
W moim przypadku to jest takie zainteresowanie z dawnych lat. W 2004 roku obroniłam na architekturze krajobrazu pracę magisterską dotyczącą przestrzeni kobiecej. Pisałam o niej o symbolice, motywach i cechach kobiecego projektowania. 4 lata później miałam pomysł na pracę doktorską, w której chciałam kontynuować tę tematykę. I pewnie by to poszło w stronę gender mainstreaming, czyli kształtowaniu miast z równouprawnieniu płci, ale nie zdołałam przekonać do tego tematu potencjalnego promotora. No i wyszło na to, że tak od wielu lat interesuję się właśnie tym tematem. Patrzę, co się dzieje, jak to się zmienia, jak wygląda właśnie projektowanie i zarządzanie przestrzenią z perspektywy gender. Czyli mną kieruje sentyment i pewien niedosyt.
A ja z kolei lubię patrzeć na projektowanie przez pryzmat różnych perspektyw. A jednocześnie te kwestie dotyczące równouprawnienia, również przestrzennego, są bardzo na czasie. Coraz więcej się o tym mówi i w wielu krajach coraz więcej się w tym temacie robi, więc postanowiłyśmy poruszyć tę tematykę w naszym podcaście.
Rozpoczynając mówienie o prokobiecym projektowaniu, ważne jest dla nas także to, że mówiąc męskie, kobiece, stosujemy cudzysłów. Mamy nadzieję, że to słychać. Zdajemy sobie sprawę, że to jest spore uproszczenie. Do mnie bardzo przemawia cytat z książki Polityka płci Sylwian Agaciński. W ostatecznym rozrachunku liczy się niepodważalna wyjątkowość jednostki, ale ona sama składa się z różnych cech, między którymi obecne są znaki płci biologicznej i płci kulturowej. No właśnie, zatem określając coś jako kobiece albo męskie, zdajemy sobie sprawę z bogactwa, różnorodności oraz niejednoznaczności tych pojęć.
Ciekawym wątkiem w kontekście dzisiejszego tematu i architektury krajobrazu jest procent kobiet na studiach architektonicznych.
Mhm. Tak, i tutaj ciekawa dana z artykułu Gdzie są architektki Aleksandry Wasążnik. Tam można znaleźć informację, że w województwie mazowieckim w 2018 roku najbardziej sfeminizowane kierunki studiów to, uwaga, uwaga, architektura, architektura wnętrz i architektura krajobrazu. No i to się właściwie w 100% pokrywa z naszymi obserwacjami ze studiów, prawda?
Oj tak, my studiowałyśmy dużo wcześniej niż w 2018 roku. I to się zgadza, u nas w grupie był jeden chłopak, a na całym roku było ich dosłownie kilku. W pełni się to pokrywa z moimi późniejszymi obserwacjami. Przez ostatnie kilkanaście lat prowadziłam zajęcia na naszej uczelni i te proporcje były bardzo podobne, wręcz trafiały się w pełni sfeminizowane grupy.
No to z tego wynika, że architektura krajobrazu jest kobietą.
Aha, no tak, ale jak się spojrzy na rynek pracy, to ta przewaga kobiet gdzieś znika. Jest ich dużo, ale nie ma aż takiej dysproporcji płci jak na studiach. No to się pewnie częściowo pokrywa ze statystykami dotyczącymi procenta kobiet niepracujących zawodowo, ale sprawa ma pewnie szerszy kontekst. W sumie branża jest trudna, sporo osób po prostu idzie w innym kierunku po ukończeniu studiów.
To na pewno, ale jest jeszcze inny trop.
Czy to przypadkiem chodzi o to, że tylko w teorii architektura krajobrazu jest kobietą? No, w praktyce pewnie jest nieco inaczej, ale urbanistyka już jest facetem i w teorii, i w praktyce.
Mhm. Tak, wystarczy spojrzeć na system proporcji opracowany przez Le Corbusiera, pokazany w formie graficznej modulor, czyli postać rosłego mężczyzny o wzroście 183 cm, który ma być wzorcem, wyznacznikiem proporcji i podstawą do ergonomicznego projektowania.
No właśnie. A w takiej szerszej skali projektowanie miast miało bardzo męską twarz, właściwie od samego początku. Był wyraźny podział na męską przestrzeń publiczną i żeńską przestrzeń domową, prywatną. I był zakorzeniony od tysięcy lat w sposób bardzo wyraźny, przekładało się to na urbanistykę. Faceci po prostu projektowali dla facetów. Nie dlatego, że taki mieli cel, po prostu robili to zgodnie z tym, jak rozumieli, doświadczali i korzystali z przestrzeni. Robili to po prostu podług siebie. Nie zastanawiając się zbytnio nad tym, że to nie jest jedyny możliwy sposób ani rozumienia, ani doświadczania, ani korzystania. To zupełnie nie wynikało ze złej woli.
Oczywiście, projektując przestrzeń wspólną, a do takiej należy miejska przestrzeń publiczna, staramy się odpowiadać na potrzeby różnych grup odbiorców. I to jest spore wyzwanie i aby mu sprostać, prowadzone są różnego rodzaju badania i powstają koncepcje i metodologie projektowe. Na przykład projektowanie uniwersalne, które uwzględnia potrzeby osób z niepełnosprawnościami, między innymi zapewniając równy dostęp. I tutaj przykładem mogą być pochylnie dla wózków, takie, z których każdy może skorzystać. I osoba niepełnosprawna poruszająca się na wózku, i rodzic, który pcha wózek dziecięcy, Albo osoba z walizką, która właśnie spieszy się gdzieś na pociąg czy samolot.
Albo po prostu ktoś ma bliżej po tej pochylni. Tak, racja. Jakby tak to chcieć rozrysować, tutaj widzę takie zbiory. Największy to będzie projektowanie inkluzywne, które ma szeroki zakres. Dotyka kwestii fizycznych, psychicznych, symbolicznych i neurologicznych. Czyli mamy tutaj i wygodę cielesną, i komfort psychiczny, zagadnienie tożsamości miejsca i dostosowanie do neuroróżnorodnych potrzeb. I w tym dużym zbiorze tak zmieściła projektowanie prokobiece, o którym będziemy mówić więcej za chwilkę. A w nim się mieści, w tym właśnie podzbiorze prokobiece projektowanie, tutaj się mieści projektowanie uniwersalne.
A co ciekawe, badania wykazują różnice, jeśli chodzi o funkcjonowanie kobiet w miejskiej przestrzeni, więc myślę, że warto o tym opowiedzieć. Kobiety w bardziej zróżnicowany sposób korzystają z przestrzeni publicznej. Odwiedzają więcej miejsc, przemierzają też bardziej złożone trasy i częściej korzystają z transportu publicznego. Jest ich mniej w ciemnych lub pustych miejscach i są bardziej skupione na bezpieczeństwie przestrzeni. Cenią sobie dobrą widoczność i oświetlenie, a także preferują mniejsze grupy w ramach podejmowanych aktywności. Są nastawione na relacje społeczne i często podejmują zadania opiekuńcze, zajmując się dziećmi, seniorami czy osobami z niepełnosprawnością.
Od blisko 30 lat widać zmiany w myśleniu. Wykorzystywane są wyniki badań, które wykazują powyższe różnice dotyczące potrzeb przestrzennych. Ale ten proces zaczął się dużo wcześniej. Te wybitnie męskie rozwiązania, słyszycie cudzysłów, zaczęły być analizowane i poddawane krytyce w latach 60. i 70. ubiegłego wieku. Wtedy rozwijała się na początku w Stanach Zjednoczonych feministyczna geografia humanistyczna. Równolegle w Europie do głosu dochodziły ekofeministki, czy też ekoanarchofeministki i te działania można odczytać jako początek zmiany myślenia o kształtowaniu przestrzeni. Czyli ta zmiana perspektywy była sprzężona z drugą falą feminizmu. A i dorzucę ciekawy wątek. Ekofeministki łączyły dyskryminację kobiet z nieposzanowaniem praw przyrody. A co za tym idzie, coraz szybciej postępującą degradacją środowiska naturalnego.
A ten prokobiecy sposób myślenia w widoczny sposób przedostał się do głównego nurtu w latach 90. w Niemczech i Szwajcarii, ale chyba możemy przyjąć, że pierwszy i najbardziej wpływowy był Wiedeń.
Tak, inicjatorką zmian była urbanistka Ewa Kail. Zaczęło się od wystawy Do kogo należy przestrzeń publiczna. Ona poruszyła lawinę i zapoczątkowała wielką zmianę. Następnie ratusz rozpisał konkurs dla kobiecych zespołów projektowych na zaprojektowanie osiedla jako przestrzeni komfortowej właśnie dla kobiet. No nie było to łatwe, gdyż najpierw tutaj organizatorki zostały posądzone o dyskryminację mężczyzn.
Wyjaśniły, że robią dokładnie tak, jak to było organizowane do tej pory, tylko odwrotnie. Wcześniej do konkursów po prostu były zapraszane zespoły męskie i żaden kobiecy. Konkurs wygrał zespół Franziski Ullmann, proponując kameralne przestrzenie wspólne, wypełnione zielenią, sprzyjające nawiązywaniu kontaktów, zmiksowanych funkcji na terenie osiedla. Były tam też otwarte tereny rekreacyjne oraz krótkie odległości pomiędzy poszczególnymi obiektami i terenami. Ważnym elementem było budowanie poczucia bezpieczeństwa użytkowników i użytkowniczek. Osiedle zrealizowano. Podobno do tej pory jest chętnie zamieszkiwane i oceniane jako bardzo wygodne do życia. Następnie władze Wiednia zajęły się terenami zieleni, chciały uczynić je przyjaźniejsze kobietom.
A konkretne działania i regulacje podejmowane w Wiedniu były poprzedzone badaniami społecznymi. Miejskie władze chciały się dowiedzieć, w jaki sposób kobiety użytkują przestrzeń, jakie mają potrzeby i jakich zmian oczekują.
Wiedeń prezentował i propagował swoje regulacje, na przykład właśnie w ramach konferencji. I te rozwiązania były wprowadzane w wielu miastach. Też został wydany podręcznik właśnie w wiedeńskim ratuszu Gender Mainstreaming w planowaniu urbanistycznym i rozwoju miasta. No to było jakieś 9 lat temu. Bardzo skutecznie promowali te rozwiązania równościowe. Sporo miast zaczęło badać i zmieniać swoje przestrzenie publiczne pod kątem kobiet. Między innymi Filadelfia, Seul, Kair, Berlin, New Delhi, Hanoi. Pojawiało się coraz więcej badań, publikacji, regulacji, czyli rozwiązania prokobiece były wprowadzane w życie. Na przykład na niedawno zakończonym w Katowicach World Urban Forum burmistrzyni Bogoty prezentowała prokobiece rozwiązania przyjęte przez miasto. W zeszłym roku agenda ONZ Unhabitat, czyli Program Narodów Zjednoczonych do spraw osiedli ludzkich, i szwedzka organizacja Global Ultiming wydały poradnik, ściągawkę Her City, podpowiadający, w jaki sposób badać i zmieniać przestrzeń publiczną pod kątem kobiecych potrzeb. Jeden z wniosków? Najważniejsza jest partycypacja. Trzeba projektować w ten sposób właśnie partycypacyjny, biorąc pod uwagę punkt widzenia jak najbardziej różnorodnych użytkowników, aktualnych i przyszłych. Po prostu trzeba pytać ludzi, czego potrzebują.
Tak, partycypacja to ważny <clears throat> sposób współdecydowania o przestrzeni, na przykład poprzez konsultacje społeczne, budżet obywatelski czy prototypowanie przestrzeni. I sporo kobiet angażuje się w tego typu procesy, zarówno jako organizatorki, prowadzące, jak i uczestniczki. To też jest przykład wykorzystania cech często uważanych za bardziej kobiece. Takie nastawienie na relacje, skłonność do horyzontalnego modelu współpracy i pracy zespołowej, empatia, kreatywność, skłonność do kompromisów, całościowe ujmowanie problemów, to wszystko sprzyja partycypacji.
I jeszcze druga sprawa. Jeśli zaprojektujemy miasto komfortowe dla seniorek, kobiet, dziewczyn i dziewczynek, to będzie ono wygodne, będzie dobrym miejscem dla życia dla wszystkich jego użytkowników. Kolejne ważne kwestie z poradnika Her City. Bardzo istotne jest czerpanie z interdyscyplinarności. To nam się podoba, co Aśka, interdyscyplinarność, multidyscyplinarność.
Oj, tak, tak. <laughs>
<laughs> Działanie zespołowe ukierunkowane na integrację, a także jest też tam podkreślone i docenione myślenie krytyczne, czyli kwestionowanie i testowanie przestrzennych dogmatów, przełamywanie schematów, testowanie alternatywnych rozwiązań i wdrażanie ich, jeśli nawet odbiegają od powszechnie przyjętych standardów.
No to może jeszcze krótko opowiemy o tym, jak powinno projektować się miasto dla kobiet, czyli miasto dla każdego, bo często jest tak, że te rozwiązania czynią miasto bardziej komfortowym dla wszystkich użytkowników.
Kobiety częściej poruszają się pieszo lub korzystają z komunikacji publicznej albo innych alternatywnych środków transportu. Mają więcej miejsc do odwiedzenia w ciągu dnia. Najczęściej nie jest to tylko trasa dom, praca, dom. Statystycznie to nadal kobiety częściej sprawują funkcje opiekuńcze, dlatego pierwsza sprawa – transport. Dla kobiet najbardziej sprawdza się miasto krótkich dystansów, miksowanie funkcji, zgodnie z ostatnią modną ideą miasta 15-minutowego. Koniecznością jest także dobrze przemyślana i niezawodna komunikacja zbiorowa albo właśnie te alternatywne dla samochodów środki transportu.
Z tym też jest związana wygoda przemieszczania się, częściowo wynikająca ze sprawowania funkcji opiekuńczych. I tutaj sprawdza się priorytet pieszego i wszystkie zasady projektowania uniwersalnego, na przykład obniżone krawężniki, projektowanie nawierzchni z wprowadzaniem odpowiednich spadków lub ramp zamiast schodów, czy też eliminacja kładek i przejść podziemnych na rzecz typowych naziemnych ulicznych przejść dla pieszych.
Następne zagadnienie to projektowanie kameralnych miejsc. Według badań kobiety częściej cenią sobie mniejsze przestrzenie, preferują podejmowanie aktywności, np. sportowych, w mniej licznych grupach. Jest to ciekawie ujęte w dostępnej w internecie czeskiej publikacji How to Design a Fair Share City, na przykładzie dziewcząt od 9 do 12 roku życia. Nie dość, że dziewczyny potrzebują mniejszej powierzchni, nawet 10 razy mniejszej, to rzeczywiście sporo, chętniej grają na tych właśnie mniejszych powierzchniach w gry, które są mniej ustrukturyzowane, oparte na rytmie ruchu, a nie na celu i rywalizacji. I też dziewczyny cenią sobie swobodny wypoczynek, czyli miejsce do posiedzenia i takiego pogadania podczas przerwy w uprawianiu sportu. To też się przekłada też na badania, które były prowadzone dotyczące przestrzeni w parków. To też generalnie były takie zbieżne wyniki, czyli też mniejsza przestrzeń i taka sprzyjająca, bardziej kameralna, bardziej wygodna dla mniejszych grup.
I też jednoczesne pamiętanie o bezpieczeństwie, zgodnie z zasadami projektowania przestrzeni bezpiecznych, czyli z widokiem, z większą ilością wejść w przypadku ogrodzonych terenów, bez zbędnych kryminogennych przesłon, nie za wąskie, z dobrym oświetleniem po zmroku. No, kto był młodą kobietą idącą nocą przez słabo oświetlony park, ten wie, o czym mówimy.
<laughs> Kto był starszą kobietą idącą nocą przez słabo oświetlony park, o to też wie.
Albo kobietą w średnim wieku, także myślę, że wszyscy wiedzą, co mamy na myśli.
<laughs> A teraz będzie mój konik, miasto nadające się do siedzenia, czyli wygodne ławki z oparciami i podłokietnikami co kilkadziesiąt metrów w przestrzeniach tranzytowych. Inne siedziska, przysiadaki, murki, schodki, takie elementy małej architektury, które umożliwiają chwilowy odpoczynek. Właśnie miasto dostosowane do potrzeb pieszego i do takiego pieszego, który co kilkadziesiąt metrów potrzebuje sobie zrobić krótki lub dłuższy odpoczynek. Idealnie, jeśli otoczenie tych miejsc jest dobrze zaprojektowane i właśnie wybór też jest bardzo istotny. Ważne, żeby pieszy miał możliwość wyboru dotyczącego widoku, nasłonecznienia i tak dalej. I oczywiście tutaj też wchodzimy przy okazji w kwestię integracji, która jest zawsze ważna. Każde miejsce sprzyjające siedzeniu to także możliwość dłuższej rozmowy.
To ja jeszcze wspomnę miejskie toalety, czyli ułatwienie dla osób z dziećmi lub osób z mniej sprawnie funkcjonującymi mięśniami dna miednicy, czyli dla kobiet. W sumie temat toalet to jest też ważny temat przy projektowaniu parków i zielonych terenów rekreacyjnych, gdzie kwestia dostępu do wygodnej, czystej toalety, wyposażonej również w przewijak, no, powinna być standardem, a niestety jeszcze często nie jest.
Tak, to racja. A i bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa. Zieleń jako wartość, czyli czym więcej różnorodnych roślin, tym lepiej. Kobiety, według badań, zwracają większą uwagę na przyrodę, na przykład częściej patrzą i zauważają zwierzęta zamieszkujące dany teren, doceniają bioróżnorodność. Kobiety także chętnie uprawiają rośliny użytkowe i też ozdobne. W sumie wystarczy spojrzeć na ogrody działkowe czy osiedlowe, czy też na teraz chętnie zakładane ogrody społecznościowe. To się właśnie będzie bardzo zgadzać z tymi wynikami badań.
Tak, a ten rodzaj zieleni to często doskonały pretekst właśnie do budowania i zacieśniania relacji społecznych, czy też zadbanie o zdrowie swoich bliskich poprzez uprawę własnych warzyw i owoców. No i też ma pozytywny wpływ na jakość tego naszego najbliższego otoczenia. No dobrze, a sam proces projektowania, czy tu są jakieś różnice?
Jane Jacobs pisała, że dla kobiet projektowanie to proces oparty bardziej na miękkich działaniach niż trwałych zmianach.
Czyli tutaj można zauważyć taką akceptację procesualności i zmienności. I to może być dla kobiecego projektowania charakterystyczne. Badania wykazują również, że kobiety z większym szacunkiem podchodzą do uwarunkowań naturalnych, chętniej stosują rozwiązania proekologiczne na przykład. I też wpisują swój projekt w rytm przyrody. Są po prostu bardziej na to uwrażliwione.
Tak, ja myślę, że dobrze by było, gdyby projektowaniem przestrzeni wspólnych też zajmowały się osoby o dużej społecznej wrażliwości, a za takie często uważa się kobiety. To właśnie takie osoby mogą uwzględniać ludzką różnorodność i dzięki temu kształtować przestrzenie dostosowane do różnorodnych potrzeb.
Mhm. Tak, empatia, relacyjność, umiejętność pracy zespołowej to jest coś, co przydaje się każdemu projektantowi. A i jeszcze warto dodać, że horyzontalny model współpracy jest bardziej typowy dla kobiecego modelu zarządzania, także projektami. No to mamy jeszcze chwilkę w sumie. To może opowiemy, jak wygląda gender mainstreaming w Polsce.
Od wielu lat sporo się dzieje w temacie procesów partycypacyjnych, a one często sprzyjają wypracowywaniu inkluzywnych rozwiązań. Miasta stawiają na dialog. Kładziony jest nacisk na proekologiczne rozwiązania z poszanowaniem bioróżnorodności i przyrodniczej równowagi. Coraz częściej też jako dużą wartość traktuje się wszelkie zielone tereny i inicjatywy. Wspiera się tworzenie zieleni przy blokach, ogródków szkolnych czy tworzenie ogrodów społecznościowych. Coraz więcej jest zielonych wydarzeń, warsztatów, spacerów. Do tego standardy przyjmowane i wdrażane przez miasta dotyczące dostępności, sprzyjające pieszym. Taka zmiana optyki już następuje. Zmiana w przestrzeni również. W polskich miastach powstają na przykład woonerfy, a na głównych arteriach komunikacyjnych obok tuneli powstają przejścia naziemne dla pieszych.
Męskie standardy są jednak nadal w natarciu, ale możliwe, że nadchodzi zmiana. Już 10 lat temu, w 2012 roku, ukazał się raport już nieistniejącej Fundacji MAMA Miasta oczami kobiet, nowe myślenie o mieście, nowe spojrzenie na projektowanie przestrzeni. Od tej pory ukazało się kilka tłumaczeń zagranicznych książek oraz kilka polskich publikacji autorek dotyczących właśnie tej tematyki. Więcej w naszych polecajkach. Coraz więcej się mówi o prokobiecym projektowaniu. Zawiązują się inicjatywy zajmujące się problemami kobiet w branży oraz kwestiami zagospodarowania przestrzeni sprzyjającego kobietom, np. bal architektek. No chyba, chyba coś się rusza w tym temacie.
Tak, i cieszą nas kobiety wpływające na pozytywne zmiany związane z kształtowaniem przestrzeni. Oby tak dalej.
Tak, miejskie architektki, miejskie ogrodniczki, prezeski branżowych stowarzyszeń, w nich jest nadzieja oraz oczywiście feministach zajmujących się przestrzenią publiczną, czy to z perspektywy zarządzania, kształtowania standardów, czy praktyką projektową.
Czekamy, czekamy bardzo na pełnomocniczkę do spraw równościowego kształtowania przestrzeni w polskich miastach. Są pełnomocniczki do spraw równego traktowania, polityki równościowej, ale są skupione na kwestiach gospodarczych i społecznych, a nie przestrzennych. W temacie równościowego kształtowania przestrzeni w Polsce jest jeszcze sporo do zrobienia.
I warto w tym obszarze działać. A tymczasem zapraszamy na trzeci odcinek naszego podcastu, w którym opowiemy o mieście dla kobiet oraz dla wszystkich innych użytkowników. Porozmawiamy o zdrowym mieście. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu do końca i zapraszamy do zapoznania się z materiałami dodatkowymi, jeżeli ktoś czuje potrzebę pogłębienia poruszanych w tym odcinku wątków.
Dziękujemy i do usłyszenia.